Moi drodzy, to są łzy wzruszenia, które spadają tutaj na dziedziniec. A jak co roku oczywiście, bo to wzruszający jest moment. No albowiem już 14. rocznica naszego bractwa. Ja się ogromnie cieszę, że tych 14 rocznic dane mi było przeżyć. Wielu z nas przeżyło już sporo tych rocznic. Wielu z naszych gości tu widzę takie postaci, które wszystkie 14 przeżyły, prawda, Andrzejku? No. <laughs> Także bardzo nam jest miło, że możemy się co roku tutaj na naszej rocznicy, i nie tylko rocznicy, spotykać. Ja oczywiście bardzo serdecznie chciałem powitać i podziękować za przybycie naszych gości, tych, którzy tutaj w Będzinie, w powiecie są najważniejsi, najzaszczytniejsi, którzy są niezmiernie i niezmiennie nam przychylni. Witam serdecznie pana wiceprezydenta Będzina, pana Rafała Adamczyka. Witam pięknie pana starostę będzińskiego, powiatu będzińskiego, Arkadiusza Watołę. Witam panią dyrektor Muzeum Zagłębia, Wiolettę Mikułę, która jako gospodarz zamku wspólnie z nami jest odpowiedzialna za tą pogodę. Oczywiście. Witam serdecznie pana Marka Kiśla, bardzo ważną personę przy okazji. Przy okazji powiem rzecz ważną, której oczywiście nie mogę pominąć, że Marek 14 lat temu zaczynał razem z nami zabawę w rekonstrukcję i na początku należał do bractwa jeszcze pod starą nazwą. I pamięta tutaj rzeczy, które się działy, ale o których będziemy mówili później. Jak wejdą dzieci, turyści, to wtedy, Marku, mam nadzieję, że dłużej z nami zostajesz. Powspominamy troszeczkę o tym, co się działo. Ja myślę, że na przykład pani dyrektor wolałaby nie słyszeć, bo jej to niepokoi. Bardzo się cieszymy i ogromnie dziękujemy, że zaszczyciliście nas Państwo swoją obecnością i Tak jak mówię, niezmiernie, niezmiernie jest zawsze nas wspierać. Jest to dla nas ogromnie miłe, cenne, bo świadczy to o tym, że jesteśmy jakoś miło, pozytywnie postrzegani na naszym rodzimym terenie, na zamku i w okolicy. No i że te cele działania są wam, nasze cele działania są wam bliskie. Bardzo wam za to dziękujemy. Faj! Oczywiście chciałem przywitać bardzo, bardzo gorąco naszych przyjaciół z grup rekonstrukcyjnych, starych przyjaciół wypróbowanych. Stażem, oczywiście, że stażem. No, będę wymieniał po kolei. Ci, którzy również od 14 lat temu, a przynajmniej przed, zaczynali i tworzyli Bractwo Rycerskie Zamku Będzin, jeszcze wtedy pod starą nazwą, a od wielu lat działający w nieco innym datowaniu, bo to datowanie jest nieco inne. No Siegesfelda hier! Fajn! Tutaj też taki, <laughs> nie wiadomo, nie do końca określony człowiek. Poset rodowy herbu Sas! Chwała! Chwała! Dziękuję serdecznie za trumny. Przepięknie, dziękuję, cieszę się ogromnie. Wladek, mój kochany. To jest rzeczywiście deseczka. Taką deseczkę co roku dostajemy od Vlada i jego grupy. To jest 14. deseczka. Bardzo, bardzo ogromnie nam miło. Dobrze, weźcie, weźcie po prostu połóżcie tam. No oczywiście, równolatkowie nasi. Opolskie Bractwo Rycerskie, chwała im!
To my tak chcieliśmy złożyć życzenia z okazji urodzin następnych. Tutaj masz Tomku róg, żebyś mógł swoich ludzi zwoływać, jak ci głos nie będzie szkoda. A tutaj wiadomo, twój pociąg do alkoholu znany, w związku z tym masz butlę.
Dziękujemy serdecznie. A ja bym tak, ponieważ no nie będę, może lekko piszę, ponieważ przyjacielska atmosfera w tajemnicę wszystkich, że Ewa jest znakomitą skarbniczką, ja jestem lepszy od niej oczywiście. Ale korciliśmy się kiedyś o jedno słowo. Więc ja napisał miałeś kamień złoty róg. Ja rozumiem, że w moim wykonaniu powinno brzmieć miałeś bólu złoty róg. Dziękujemy, dziękuję ogromnie. Zaraz, bo ja się pogubię.
Butelkę do mnie, butelkę do mnie.
No, Tyroli to nie witam, bo oni nasi są, no. Ale dobrze, przywitam was, jak już tam stoicie. Rodzina Kramarzów. Witamy serdecznie. Faj! Witold Wroński pojawił się na schodach. Chwała Witoldowi! Chwała!
I Niepołomickie Bractwo Rycerskie od razu jak na schodach. Chwała im! Chwała! Sąsiedzi z zamiedzy, chorągiew ziemi sieleckiej. Chwała! Chwała! To ja się tutaj... No, tradycyjny komers, już tyle razy destylowany, że... Dziękuję, dziękujemy serdecznie. Marian, nie, ty nie wzbudzasz mojego
Podajcie mu!
Nowicjusz alkohol zabrać mu to.
Tutaj, tutaj!
Bierz!
Michał.
Nie wygląda.
A ty masz komesa.
On jest bezalkoholowy.
Nam jest miło. Zapraszamy może tutaj gdzieś może pod ochronny parasol pani dyrektor. A ja chciałem przywitać pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Waldemara Andzela. Chwała mu! Bardzo oczywiście gorąco dziękujemy za przybycie, chociaż powitanie może nie do końca jest gorące, ale w naszych sercach na pewno, oczywiście. A ja witam Krakowskie Bractwo Grodzkie oczywiście. Oj! Jak już Kraków razem, to oni stoją razem, bo mniej miejsca zajmują, a oni są oszczędni, te Krakowianie. Więc kompania Gryfitów z Krakowa. Oj! Obok taka bardzo zaprzyjaźniona z nami grupa śląskich kotlików, znaczy Śląska Kompania Najemna. Fajn! Ta trudna nazwa, nie wiem się. Bractwo Rycerskie Starostwa Rabczyńskiego herbu Kruk.
Nie.
No całkiem tak! Darek Krzeszowski z synem i kompanią, tak was nazwę, że tak powiem. To oczywiście, to Toporczycy z Żywca. Chwała im! Wręczyć, ja myślałem, że monetą. W ciemnych nocach, dziękuję. Mania masz.
Jej tym bardziej bym nie ufał. Trzymaj. Nie, nie oddawaj. Tam widzę jakiś ładny tu.
Chorągiew ziemi żywieckiej, Zamku Żywieckiego, tych Z jest dużo i rzecz, prawda, Tomku?
Z żywca zapomniałeś.
Skróty.
HZZZZ.
Oj! Moi drodzy Państwo, ja przepraszam najmocniej i muszę pogrozić palcem naszemu wielkiemu przyjacielowi, ale to rozumiem, że przed deszczem, ponieważ proszę wybaczyć, panie Jurku, ale nie zauważyłem. Chciałem serdecznie przywitać pana Jerzego Tomzika, dyrektora Miejskiego Zespołu Szkół nr 1, bez którego byśmy się błąkali jak łamagi gdzieś tam ćwiczyli po garażach. A to Dzięki ogromnej pomocy, dzięki ogromnej przyjaźni od wielu, wielu lat korzystamy z pełni infrastruktury szkoły i nie tylko. My wiemy, co zawdzięczamy. Ogromnie dziękujemy i cieszymy się, że możemy pana gościć. Chwała! Chwała! Załoga Grodu Zabrzańskiego! Oj! Ten człowiek o granatowych piegach, on te piegi ma nie bez powodu, to proch, to rzeczywisty proch. Młody człowiek, ale jak widać już proch wąchał.
Nie polecam.
A wy jesteście z Będzina. No i co? No ja przywitam, że tak powiem, tych moich kochanych wariatów z Będzińskiego Zamku. Chwała wam! Chwała! Na smoka! Na smoka!
I na kraba!
<laughs> Cieszę się, moi kochani, że spotykamy się po raz kolejny na naszej rocznicy.
O, właśnie!
Ja myślę, że wszyscy będziemy się dzisiaj dobrze bawić. Zaraz wejdziemy do karczmy, żeby ominąć ten deszcz.
Dobra, ja najwyżej z tym pójdę, no.
Ale skoro jesteśmy przy <clears throat> naszym bractwie, bo to rzeczywiście nasze święto, skoro jesteśmy przy 14. rocznicy, to chciałem powiedzieć, że przez dotychczasowe 14 lat jakoś nie skorzystaliśmy z rzeczy ważnej, rzeczy dla nas bardzo zaszczytnej. Postanowiliśmy w tym roku wreszcie dokonać uhonorowania osób dla nas szczególnie ważnych, osób, którym szczególnie dużo zawdzięczamy i chcieliśmy prosić o to, żeby zgodzili się na przyjęcie tego zaszczytu. Te osoby, a właściwie ta osoba na szczęście wyraziła zgodę i dzisiaj chcieliśmy nadać honorowe, po raz pierwszy w historii bractwa postanowiliśmy nadać honorowe członkostwo Stowarzyszenia Bractwo Rycerskie Zamku Będzin. Dla nas jest to bardzo uroczysty moment, jednogłośną oczywiście decyzją walnego zgromadzenia stowarzyszenia, dlatego też jest to dla nas moment szczególny, bardzo ważny i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że ta osoba się zgodziła i że my możemy to uczynić. A mowa tutaj o najważniejszej, jednej z najważniejszych osób dla nas, pani dyrektor Muzeum Zagłębia, Wioletcie Mikule, którą bardzo serdecznie prosiłbym tutaj do nas, panie burmistrzu. Tak, schowaliśmy, albowiem to papier przerwany. Ja tak może, bo wiesz, kapią Kapie deszcz. Pani dyrektor, ja przeczytam. Bractwo Rycerskie, wejdę też na Bractwo Rycerskie Zamku Będzin ma zaszczyt i honor wielki nadać pani dyrektor Muzeum Zagłębia w Będzinie, Violetcie Mikule, honorowe członkostwo stowarzyszenia.
Ja nie żartuję.
Jesteś pani wielką naszą orędowniczką, dobrodziejką mecenaczką.
Nie żartuję dzisiaj, to może.
Zawsze wspierając nasze bractwo i naszą działalność, dałaś dowody tego, jak bliskie bardzo są ci nasze serca. Wtedy radością ogromną dla nas jest móc przyjąć Cię do naszego grona jako najważniejszego honorowego członka. Bardzo się cieszymy i dziękujemy, że pani dyrektor oczywiście wyświadczyła nam ten zaszczyt i zgodziła się być utożsamiana z taką grupą jak
Pięknie dziękuję, jestem ogromnie wzruszona i mam nadzieję, że nasza współpraca nadal będzie układała się.
Jestem absolutnie o tym przekonany. Bardzo proszę, chronimy przed deszczem, bo mówię, papier czerpany, więc jak zamoknie, to żeby się tak. Dziękujemy pięknie. Mirek odprowadzi pod parasolem. Tak jak mówię, dla nas taki moment wyjątkowy, ale no cóż, no widzę tutaj postawnego mężczyznę o władczej minie z mieczem w ręku. Panie prezydencie, wiem, że on, że tak powiem, jest przeniesiony tutaj.
W wiadomym celu, w wiadomym celu.
Mam nadzieję, nie w tym celu, co myślę, żeby mnie tutaj tym mieczem jest stępiony.
Jest stępiony specjalnie, żeby nie było, że komuś chcemy krzywdę zrobić, korzystając z okazji 14. rocznicy powstania Bractwa Rycerskiego Zamku Będzin w imieniu prezydenta Łukasza Kołodziejskiego, który również na czerpanym papierze pozwolił sobie list przekazać na ręce, mogę powiedzieć, kasztelana tego zamku, pana Tomka Konopki. Pozwolę sobie przekazać sam list. Teraz proszę chronić go przed deszczem również, ale on jest w specjalnej oprawie, żeby się nic nie wydarzyło niedobrego.
Dziękuję serdecznie. Nie będę może czytał, bo tak jak mówię, żeby nie obciążać.
Z gorącymi tymi życzeniami w ten piękny, słoneczny dzień, żebyście dalej krzewili bardzo pozytywne postawy wśród wszystkich mieszkańców Będzina, no i żebyście wygrywali wszystkie turnieje, na które będziecie mieli chęć jechać, będziecie w nich uczestniczyć. Tu jest taki skromny upominek od nas.
Dziękujemy serdecznie. Bardzo wygodne ręce. Miecz?
Ja tu jestem.
Masz, mój Gierku, masz, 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 trzymaj miecz. Dziękujemy jeszcze raz ogromnie.
To by nie rdzewieło.
Wspaniały prezent. No miecz jest kwintesencją tego, co robimy. Na pewno się przyda. Na pewno się przyda i, że tak powiem, wytrzebimy go nie raz.
Nie dla ciebie. Nie dla kiełbasa za to nie kupił się na niego.
Panie starosto, czy możemy, może parę słów z tej okazji, jeśli możemy prosić.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Ja już Państwa miałem okazję poznać w Czeladzi, postrzelałem z łuku, dowiedziałem się, jak się strzela z łuku.
Widzę, że oko całe, wszystko w porządku.
Całą Państwa sprawę, tak. Będziemy realizowali, jest w trakcie realizacji nasza współpraca. Jesteście wspaniali, warto było być, podziwiam Was naprawdę, jestem pod wrażeniem. Dziękuję bardzo za gościnę.
Dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Panie pośle?
Dość krótko, szanowni Państwo, szanowni Bractwo Rycerskie, szanowne Białogłowe. Bardzo mi jest miło, że tutaj dzisiaj z Wami się mogę spotkać. No, dzień jaki jest, taki widzimy, ale myślę, że nie boimy się żadnego dnia. Także tutaj rycerze będą każdy dzień oddani i w oddaniu będą zawsze walczyli i bronili dobrego imienia tej naszej ziemi. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. A ja na koniec chciałem naprawić swoje karygodne przeoczenie, bo nie przywitałem pana Marka Kopczawskiego, którego serdecznie witamy, i pana Marka Kusiaka, którego po prostu nie mogę dostrzec. Tam jest z aparatem, tak jest, wiceprezesa Stowarzyszenia Forum dla Zagłębia Dąbrowskiego, naszych też znajomych przyjaciół, którzy co roku nas odwiedzają i robią bardzo fajne materiały, na które oczywiście liczymy na film i na materiały zdjęciowe. Moi drodzy, ja myślę, że wszystko odbyło się bardzo pięknie.
No nie do końca, Tomaszu. Przepraszam bardzo, ale naście to ty masz ostatnio za często. Moi drodzy, moi wszyscy wiedzą.
A ty masz tu pięknego Jeana Reno z kilku gości chyba.
Tomasz dzisiaj kończy czternastkę, nie tylko czternastkę. Tomasz ma urodziny.
Dziękuję bardzo.
Po dzisiejszym spotkaniu to nie tylko rocznica, myślę, obchodzimy niedługo 20. Nazwę w rekonstrukcji powoli.
Ja wiem, ja wiem. Zdaję sobie sprawę.
Zapraszam.
Czy ja mam otworzyć? Czy ja mam otworzyć?
Zapraszam jeszcze. Tak, proszę podać.
Przeczytać?
O, już ja wiem, że dopowiadamy.
Pomijam to, że jest, bo naprawdę ogromnie wam dziękuję, jestem wzruszony, ale rozbawił mnie kupon na cud, jest to kupon na cudny miecz rycerski.
Dla mnie. Od Tomasza Gomoły. Naprawdę bardzo wam dziękuję, ogromnie wam dziękuję. No powiem wam, że...
A z uwagi na to, że rzemieślnicy się niestety nie wyrabiają
A nie no, znamy naszych rzemieślników oczywiście, ale warto czekać.
Tutaj są zdjęcia i...
Udział w spisku rzeczy. A rzeczywiście, ja tylko miecz. A tu są trzy miecze. A trzygłowy smok, rozumiem.
Tak wygląda trzy ostrze miecz.
Nowoczesny, nowoczesny.
Ostatnie odkrycie historyczne.
Kochani moi, naprawdę jestem ogromnie wzruszony i bardzo wam dziękuję. No, powiem wam szczerze, że zaskoczyliście mnie. Tarczę biorę
Do
A to jest dzieło, tak, dzieło tych spracowanych rąk. Ja rozumiem, że macie tutaj różne postacie, widzę marszałek Piłsudski, Adam Małysz. Widzieliście, wzbudzili moje zainteresowanie przyjęciem takiej jednej twarzy, którą bardzo osobiście za szczególnie bym chciał. Ale jest mi ona gdzieś znana i nie obca. Dziękuję. Ja widzę, że się czegoś jeszcze... No tak. Jak ucichli o tym piciu, jak było, nie? Dziękuję, dziękuję wam bardzo. Dziękuję bardzo, naprawdę kochani, ogromnie dziękuję. Kto dał butelkę miodu rotmistrzowi?
On bez butelki tak robi.
Co ty tam, dobra kobieto, wyciągasz?
Zamówił. Od razu.
Nie, wiem, że mi drugą zabierze.
Dostał puzzle.
Pięknie.
Pani dyrektor, zapraszam do nas na puzzle. Panie prezydencie, panie starosto, gdyby was praca zdenerwowała, siądziemy sobie razem na zamku przy stole i będziemy układali nasz będziński zamek. Dziękuję ogromnie. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję.
Powodzenia życzę. Ja tu jestem.
Moi drodzy, ja chciałem na koniec, abyśmy jeszcze byli świadkami... Aha.
To jeszcze nie koniec.
Dziękuję, Witold.
I to jeszcze bez tego.
Ale śliczne misiaki, muszę zobaczyć, co jest w misiakach, nie pytam.
To jest ciasto z marihuaną.
Nie no, ja jestem taki PRL-owski jeszcze.
No bez tego jest. To jest bomba.
Ale ciasto, dziękuję ci naprawdę. Bo mi
Z koniakiem.
alkohol... Nie, bo oni mi alkohol wypiją, a ciasto sobie zjem, dziękuję ci. Cudownie. Te miody to wszystko to nie wypiją, ale ciasta nie dam.
A daj Tomuś, daj ciasto, daj mi!
Tutaj masz ciasto, pilnuj, proszę cię, pilnuj ciasto.
Ja daleko nie ucieknę, daj ciasto.
Zbierzemy wszystko na bazę. Uwaga, uwaga, bo będzie bóg.
Ja bym im nie wierzył, że będzie.
O! Posłucha! Dobrze, a skoro tak gromko krzyczymy, moi kochani, to należy się tylko cieszyć, że stale powiększa się nasze grono i dzisiaj też chcieliśmy to grono powiększyć. Proszę sobie nie myśleć to, co myślicie. Chciałem prosić Martę. Martę Tulejską, która w pocie czoła i, że tak powiem, upodleniu <laughs> i męce przeszła nowicjat. Mareczko, chodź. I dzisiaj chcieliśmy tutaj w tak ważnym dniu dla nas wszystkich i żeby był też wyjątkowo uroczysty dla niej, chcieliśmy ją przyjąć do bractwa i tym samym zdjąć i rozciąć jej tą paskudną, zaraz sobie wbiję w brzuch oczywiście, opaskę. Razem to zrobimy, dobrze.
Patrz, masz sznurek.
A tam sznurek, będę się tu rozumieć.
Podłóż deseczkę, deseczkę podłóż.
Amputuj jej ramię! Amputuj jej ramię! Średniowieczna amputacja!
Dawaj sobie. Żeby ręki nie urwał, bo ona tam na dwie korki.
Ale sobie uszyła opaskę normalnie. Dobra, przyjmiemy cię na turnieju.
Antykolesową.
No przestań przecież ją przecinać. Naprawdę, kto dał rokumistrzowi miodu?
A tam jest sznurek.
O!
Tradycyjne zrywanie giełzła!
Dobrze, moi kochani, cieszymy się, że Marta już bez tej opaski. No i co, cieszymy się bardzo, że możemy Was zaprosić na dzisiejsze ucztowanie, biesiadowanie i zapraszamy wszystkich serdecznie do karczmy. Oczywiście jako pierwszych proszę naszych najważniejszych honorowych gości, pani dyrektor, panie prezydencie, panie starosto, panie pośle. Zapraszamy pięknie do środka na obiadek, na poczęstunek, no to na kufelek piwa, albo i na miodku, co tam. Wiem, to jest optymalne. Dobrze, ja pójdę, ja sobie pozwolę pójść tutaj za naszymi gośćmi. Chodźcie, chodźcie, chodźcie z nami. Gdzie jest ten miecz, co dostaliśmy od prezydenta?
Nalej i podaj pani dyrektor.
To może ja mu utnę łeb po prostu.
Zdjęcia!
Ale wzrusza mnie oczywiście ta chorągiewka z tym zdjęciem, które jest szczególnie kompromitujące. Dziękuję. Dziękuję wam bardzo. Dla niewtajemniczonych powiem, to jest to zdjęcie z palcem w nosie. Ktoś mi zrobił na Grunwaldzie, na którymś to jest jak grzebie w nosie.
To jest fotomontaż!
Dziękuję ogromnie, naprawdę jeszcze raz. Nie zdmuchnąłem smoka,
Tak, teraz
ale jest przepiękny.
Sami robili chłopcy, tak?
Naprawdę wyrobiliście?
Nawet kiedyś nas nazwałeś śląskimi kucharzami najemnymi.
To jest niesamowite. Dziękuję wam naprawdę bardzo, ale koniec zdjęcia zrobiliście, prawda?
Tak, zrobiliśmy.
To dobrze, dziękuję.